Cześć, siemanko, witam was serdecznie. Dzisiaj chciałbym was zabrać w pewne miejsce, w którym spędzę najbliższych kilka dni. E, a co tam będę robił, dowiecie się za chwilkę, także zapraszam, zaczynamy, jedziemy. No i dobra, no to jesteśmy. Znajduję się na placu zabaw, ale nie po to, żeby pozjeżdżać sobie na zjeżdżalni, czy tam się pohuśtać. E, wymyśliłem sobie challenge. E, moim challenge'em będzie muscle up e, i będę starał się go zrobić w jak najkrótszym czasie. To znaczy tak naprawdę chcę sprawdzić, ile mi się zejdzie, e, żeby wykonać e, muscle upa. Chciałbym również dodać, że udało mi się zrobić muscle upa raz w życiu. Było to jakieś dwa lata temu. Był to strasznie siłowy muscle up, zero techniczny. Tym razem chciałbym to zrobić trochę technicznie, e, natomiast mam tego świadomość, że nie jestem atletą i na pewno nie będzie to atletycznie. Nie, że nie będzie, nie będzie to gimnastycznie. Ja, jakoś tak. Oczywiście postanowiłem zabrać się do tego troszkę z głową, więc zrobiłem sobie mały research. E, mianowicie e, wybrałem trzy takie najważniejsze punkty wed- według mnie, które pomogą mi osiągnąć mój cel. E, pierwszy z nich już mam spełniony, ponieważ uważam, że e, baza siłowa jest tutaj dość istotna i wydaje mi się, że mam taką bazę. Dodatkowo wybrałem sobie dwa ćwiczenia, które będą pomocnicze, będą mi pomagać nauczyć się ruchu. Więc takim pierwszym podstawowym ruchem, który powinienem się nauczyć, jest tak zwany swing. Jak ja to rozumiem, jest to po prostu zwis na drążku i takie bujanie się. Zatem zobaczcie, jak to wygląda w moim wykonaniu. Muszę się Wam też do czegoś przyznać. <laughs> E, tak naprawdę jest to trzeci dzień mojego nagrywania, e, więc ten swing już w miarę mi wychodzi. Kolejny element, który powinienem opanować, e, najlepiej wam, wam pokażę.
Tak, jest to mniej więcej taki ruch, jaki widzieliście. E, codziennie, to znaczy na każdym treningu będę wykonywał kilka serii takiego ruchu i takiego swingu, który widzieliście przed chwilą. E, zatem nie przedłużam. Zapraszam do oglądania, jak to wyglądało w pierwszych dwóch dniach.
Okej, jako że pierwszego dnia praktycznie nic nie mówiłem, tylko się skupiłem na tym, żeby zrobić e, trening, e, jak najwięcej z niego wyciągnąć. Zatem ja będę komentował tutaj to, co poczyniałem. E, więc próbowałem sobie e, tego swingu, żeby wyczuć w ogóle ruch, fizykę tego, tego ruchu. Mm. E, kilkanaście prób, jak widzicie, większość nieudana i nieudolna, jakieś próby podciągnięcia. Totalna, totalna porażka, ale jednak e, próba za próbą coraz lepiej to czułem. E, tutaj pomyślałem w którymś momencie, że jeśli się może bardziej bujnę, to będzie mi łatwiej e, podciągnąć się do góry, ale chyba to nie o to chodzi. E, zobaczycie za chwilę w jednej z ostatnich prób, co zrobiłem z kolanami i jaki to dało mi efekt. Tu następna próba, właśnie duże bujanie. No i nawet nie umiałem się skorygować do tego, żeby, żeby tam się bujnąć do góry. No co zrobisz? No o, o, nogi do tyłu, jak wiecie, nie wiecie, ja też nie wiem. Dalej buja, bujanie jakieś. No ale przy okazji wzmacniałem przedramię, nie? Mogę sobie tak to wytłumaczyć. E, nie wiem, czy to ta, chyba ta już próba. Zobaczcie, czy się z kolanami za chwilę stanie, nie? E, nie, nie, no. Z, y, podkulę kolana i troszkę bardziej się wyciągnąłem, nie? E, o, kolejna, kolejna, to możliwe, że to ta. Tu tak w miarę jakoś mi się udało, o Boże. No, nogi podkuliłem. Duże bujanie, nogi i nogami prawie dotknąłem e, drążka tego, co tam mam. E, to właśnie jest drugie ćwiczenie, które wykonywałem. Ja na początku wykonywałem je na takim niż, nis, niższym drążku, e, żeby nauczyć się tego ruchu.
Wykonałem takich kilka serii po prostu, a później, później poszedłem jeszcze raz na ten drążek i próbowałem się jednak gdzieś tam jak, wy, jak najwyżej podciągnąć, sprogresować to i próbować tymi nogami się tam jak najwyżej wybić, co nie? A jeszcze w, to jest drugi dzień już ogólnie i tutaj postanowiłem, że już drugiego dnia sobie wskoczę na tą, na tą większą, wyższą obręcz, bo jakoś tam mi to nie pasowało. I tutaj, tutaj porobiłem parę takich ruchów. No i powiem szczerze, że no trochę to jest męczące, no ale widzę, że da radę, widzę, że jak, że jak, jak to by się robiło systematycznie, to da radę zrobić takiego muscle upa, nie? E, Tutaj już będą próby e, z dnia drugiego samego swingu. Zobaczcie, jaki swing jest ładny. Swing jest ładny, spięty brzuch. W miarę to się kleiło tego dnia. Już obczaiłem, jak to się tam bujać. No i, no i w miarę, w miarę to, to tam szło, co nie? Tu będzie jeszcze kilka takich właśnie ujęć. A za chwilę zobaczycie próby, e, próby muscle upa. Próby muscle upa po prostu. Tutaj zarzucało trochę. No i tutaj będzie, e, o, robiłem progresję najpierw, tak żeby kolanami dotknąć, jak najwyżej się wybić po prostu, jak naj, naj, najwyżej. I, i to, i to nawet wchodziło, nie? Zobaczcie, jest bujnięcie i kolana praktycznie są na, na drążku. A to drugi dzień dopiero, co nie? Nie myślałem o tym, żeby w ogóle zrobić tego muscle upa dzisiaj, te, znaczy tego dnia. No ale próba. I tu jest moja pierwsza próba. E, no ciekawi? Kurde, zabrakło. Zabrakło trochę. Ale już byłem tak styrany, że nie chciałem nawet podchodzić do e, drugi raz do tego, co nie? Także... <laughs>
Alright. Alright then. Cześć.
To by było na tyle w dzisiejszym materiale. Jeśli Wam się podobało, no to dajcie mi komentarz. Jeśli jesteście ciekawi, czy uda mi się zrobić tego muscle upa, zachęcam do zostawiania subskrypcji, żeby być na bieżąco. Już wkrótce następny materiał. Pozdrawiam i życzę miłego dnia. Siemano!